A więc tak, cześć widzowie. Przepraszam, że przez pół roku ponad nie było odcinków. No ale tak wyszło. Nie miałem komputera do nagrywania. Ale teraz już mam. A więc gram z mainem Junkrata, którym jest Julka. Przywitaj się, Julka.
Bonjour.
I z siódmoklasistą Bizonem, który wcale nie ma 11 lat.
Hello, hello.
No więc ja dzisiaj będę grać nową postacią, którą jest Sigma.
Nie jest nowa.
No jest nowa, bo ma miesiąc. To jest najnowsza postać na razie. I jest OP.
To...
I robi easy win. Jej ult jest OP. Robi dużo obrażeń. To jest definicja postaci, która jest OP.
Zdejmuje tylko połowę HP danej postaci.
To dużo. A więc teraz robię 200 IQ skałę.
Zależy.
Oj, prawie mi wyszło, prawie mi wyszło.
<laughs>
Cofnij się, byku. Uważajcie na pięć zagłady, czyli na Doomfista. Nie chciałem powiedzieć wcale niczego innego.
<laughs>
Kurde, myślałem, że jeszcze uda mi się zjeść. O, czyżby ten Reinhardt był strapowany? Chyba tutaj nam coś próbują wejść.
Po co mi dajesz tą tarczę, kiedy używam bańki?
Nie wiem, jakoś tak wyszło, przepraszam. Ty ulta prawie mam. Dobra, mamy dość ważnego pika, ej, musimy tego Reina zrobić, bo się overextenduje.
Au. Au. Ja mam pytanie, dlaczego mamy Mercy z Silverem?
Jakoś tak wyszło widocznie, a kurwa nie wierzę w to po prostu. Ej, ale nie stracimy tego, prawda? Rein ma loa, Rein ma mega loa. Czyli użyłem ulta na darmo. No cóż, jakoś tak wyszło. Byku, wierzę w ciebie.
If only the answers were simple.
Wykerujesz to. Julka, ty też to na pewno wykerujesz. Dawajcie. Wierzę w was. Możecie to zrobić. To winable jest.
Ja tylko przyszedłem się naładować, tak BTW.
No keruj, keruj. Boże kochany, dlaczego? No nie, no i tracimy teraz ulciory, no. Jezus, no jeszcze Doomfist mi wyjechał z randomową pięścią, no. To wspaniała gra.
No, nice. Mamy.
Ten Doomfist nawet grać się umie, on mnie trafić nie potrafi.
Jak Shroman.
Co jak Szromen? Nikt tu nie zna Szromena, no.
No ta ona.
Nie nawiązuj do niego. No więc tak.
A może jak wyjaśnisz, Roman to taka osoba, która udaje, że... Znaczy udaje...
Byku, nie
Przekonuje ludzi do siebie, że...
wypowiadaj się, Plox.
Ok, to będę cicho.
Nie, masz nie być cicho, tylko masz nie mówić.
No to mam mówić, ale nie mówić. Nice.
No masz nie mówić na tematy polityczne, no.
Nie jest temat polityczny XD.
No ale jak ludzie go nie znają, to dlaczego masz o nim mówić, nie?
No to wytłumaczę, o co z nim chodzi. No mogę wytłumaczyć.
No to wytłumaczysz na swoich filmikach, też masz swój kanał. Nie wiem, dam teraz adnotację w prawym górnym rogu, żeby odwiedzić kanał Bizona. Czy to sprawi, że nie będziesz o tym mówić i wyjaśnisz na swoich filmikach, dlaczego mówisz o Szromenie?
A po co mam wyjaśnienie na moich filmikach, skoro jak dasz adnotację do mojego kanału, to chyba wiedzą kim. Jeszcze nie będę się wypowiadał, to prawda.
OMG. Weź zabijcie tego Doomfista, jest tu na górze. Ej, oni mają Zaję, ej dobra, Zaja grawuje w tym fajcie.
Dzięki za chwilę.
Ty, ale zrobiłem ważne piki. Powiedzcie, że tego nie przegrywam aż tak bardzo.
Boże, Zenyatta umarł na spawnie od smoka.
No nie wierzę w to. Te goldziki są takie prześmieszne. Ej, ta Zaja grawowała w końcu, czy nie?
Nie wiem.
Chyba nie.
Rain leży. Hanzo plecy.
No tak trochę wszystko mamy plecy.
Ten Hanzo coś jest podejrzany.
Doomfist też.
Doomfist przecież nie ogarnia gry w ogóle.
No to czemu zabija, lol?
No bo Doomfist jest OP teraz.
Zarya leży jak coś. Stała.
Hanzo dead.
Przecież on nawet piąchą nie potrafi trafić, nie?
Kill me!
Kurwa, nie wyszło mi ten ult. Zjebałem go totalnie. Czy tylko on ci zniszczył tym smokiem opony?
Jezu!
Tak się pytam tylko, bo widziałem, że przelatuje przez nią.
Tak.
Ojej, smuteczek.
Wiecie, co jest smutne? Że nasz Hanzo nie umie grać. W sensie on to...
No, w przeciwieństwie do ich Hanzo. O Boże. No jak nie nagrywam, to nam dobrze idzie. No jak nagrywam, to oczywiście musimy trafić na zretardziałego DPS-a.
Wyłącz nagrywanie, lol.
Co mówisz?
Wyłącz nagrywanie.
No.
Nie, no nie mogę przecież pokazywać na kanale samych zwycięstw, bo to będzie podejrzane. No ale cóż.
Ale to nam nic. To nikomu nie wychodzi.
No to trudno. Ludzie będą mieli przynajmniej polewkę w komentarzach.
Nie.
Nie.
Jak chcecie opowiadanie Julki, jak chcecie opowiadanie Julki, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem.
Wyłącz. Zgadzam się. Zrywam kontrakt.
Jak będą 3 łapki w górę, to wyślę linka. Mogę, Julka? Pozwalasz mi?
Nie.
Przepraszam, ja chcę zobaczyć karierę.
There is no obligation.
O mój Boże.
Nie chcę nic mówić, ale mam złote medale.
Nie chcę nic mówić, ale on ma 91 godzin na Widow.
Remember your training, and we'll get through this just fine.
Ile?
91.
Brawo.
A pierwsze jest Ana, a potem McCree. Znaczy Ana, Widow, McCree.
Czemu on grał Hanzo?
Myślę, że to jest jak Widow.
Ale bekę z niego cisnę.
Jestem kulką.
<clears throat>
Jestem prędkością.
O, zaczyna się. Zaczyna się, że Brick to trophy. O, beczunia. Dlaczego wziąłeś hamstera, no Doomfista? Okej, dobra, to było nice. Nice pick, nice pick, nieważne.
Powiedziałeś?
Będę cichutko już. Tylko niech mnie nasze supporty leczą do jasnej cholery.
Daria leży. Jaja sobie robicie, znowu dostałem random pięścią. Przecież ten typiarz, ja mam 33 HP, on mnie trafić nie potrafi, no. Lol. Łatwo. I słabiaki to są.
Ej, Hanzo jest w plecy.
Gdzie handel sklep? Go zabij.
You the spawned objective B. Ej.
Jak ktoś pcha ładunek, nie?
No tak. Teraz ja idę jeszcze.
Dobrze. Jakim cudem ta Anka przeżyła, przepraszam bardzo.
Ja teraz
Nie, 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 nie.
O Boże, Doomfist ma 1 HP dosłownie. Nie no, nie wierzę, że my to przegrywamy.
Przegrywamy.
No straciliśmy ze 3 czy 4 ludzi.
Jezu.
O brawo, dobry pik.
Ja zużyłem ult.
Tylko nie zgincie, please. Ten Rain będzie zaraz shaterować. Kurwa, chciałem zjeść tego smoka. Za późno. Dobra, ładnie ich spuszowaliśmy teraz.
Dobra, może.
Nice. Suma powietrza.
Rain będzie teraz shaterował chyba. Nice, dobry, dobry ult, dobry ult.
Mają Reina. Jak idą?
Very low.
Hanzo leży, Hanzo leży.
Jak leży. Aha, w takim sensie.
No jak mówię, że ktoś leży, to znaczy, że go trafiłem skałą, no.
Hanzo leży, dosłownie. Znaczy w sensie. Dobra, nieważne.
Nie możesz po prostu powiedzieć, że nie żyje albo że dead. No przecież nie widzisz, że ten Doomfist to jest kompletna definicja porażki. On ledwo cokolwiek ogarnia w tej grze, nie?
Healuj, proszę cię.
Poczekam sobie na windę. My się zregrupujemy. Wrzucam miny.
Zablokowałem czy nie? Ej, jak to się nie zablokowało niby, WTF? Ej, specjalnie opuściłem tarczę, żeby wybejtować Shattera.
To jest...
Nie wierzę, że dostałem, bo to jest żart po prostu. Bo ta tarcza się postawiła i widzowie to widzieli, więc ja nie mam zielonego pojęcia, jak to się nie zablokowało.
That music. It's playing again.
Jest bullshit w chuj.
No, maloła.
Zregrupujcie się.
No, zgrupujmy się. Dobra, puszyłem, puszyłem, bo nie mam handlu. Dobra, zablokowałem anti-heala. No kurwa, nie, no nie wierzę, to za porażka. Moira mi spierdzieliła, Zarya wyszła mi z tego z obszaru.
Zrobiłem Anę.
To dobrze, ale...
No jasne! Oj, Zario.
Excellent. Excellent. Need healing.
Oj, Hanzo.
Nie, no nie wierzę, że on zdążył do mnie doskoczyć. Jeszcze weźcie zabijcie tego Doomfista, bo ja już mam go dość. On ma takiego farta cały czas. Nawet mi nie trafił bezpośrednio, bo stałem na ładunku.
Stardust to stardust.
No dobra, weźmy to dopchajmy, bo trochę lipa, że jeszcze tego nie zrobiliśmy.
Serio?
Bo ich dominujemy praktycznie cały czas. Nice.
Jo, loły.
Julka, zmienisz, bo Aszkę wzięli. Dobra, trzeba się zgrupować.
Assemble at this location.
W sumie to prawda, mógłby zmienić Brigitte.
Niby czemu? Przecież to w jakiś sposób wywiera presję na Doomfiście, więc... Chociaż w sumie goldy są za głupie, żeby zrozumieć, że ten Doomfist jest presowany. I ten Doomfist też nie rozumie tego, że jest presowany przez Brigitkę. Chyba się na nią spuszował sam. No i co, na kogo zultuję? Dobry, dobry. No WTF, no ta Moira nic nie leczy, no. Żart w ogóle totalny ta Moira nasza. No nic, chyba przegramy. Chyba że zabijemy kogoś jeszcze, albo że dotkniecie punkt chociaż.
Mamy.
Albo byczkuś na farmie szybciutko ulta. Wierzę w ciebie, byczkuś. Cała nadzieja w tobie.
Och, zaczynają się goldziki znowu, jak przyjemnie. Och, hura. Och, lubię tę rangę tak bardzo. Oh yeah. No to cóż. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcineczek, w którym mówię bez duszy. I w którym goldziki się kłócą. No ale cóż. To do zobaczenia za prawdopodobnie pół roku być może. Albo szybciej, nie wiem. Zależy, czy będzie mi się chciało nagrać odcinek. No to pa pa. Pożegnajcie się, moi przyjaciele drodzy.
Pa, pa.
Papa.